Hejka, hej, mamy nowy tydzień, poniedziałek, a więc możemy zaczynać nowe zmagania. I jakie one będą? Takie jak zazwyczaj, bo mam dodatki, mam szybkie i mam keno z mnożnikiem. Dwa kupony i tutaj już mnożniki znamy, bo to były losowania, tak jakby z tego filmu sobotniego, no to wiemy już jakie mnożniki, ale oby tutaj pozytywnie zaskoczyły. A mam siódemki i dziesiątki. To możemy zaczynać od mini lotto. Jeden zakład, jedno losowanie, tabelka. Tak, tu nie mamy, dwadzieścia pięć nie ma, następnej też nie, no i właśnie ich już nie będzie. W tabelce widzimy ostatnią liczbę dwadzieścia dziewięć, a my już mamy te wyżej. To wiadomo, że nic. To Lotto Plus. Dwie tabelki, jedno losowanie. piętnaście nie mamy, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia dziewięć nie ma. I tu nasza ostatnia szansa i niestety nic, nawet jednej. Kolejna ostatnia tabelka. piętnaście nie ma, dwadzieścia nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie ma. Tutaj mamy jedną, to tutaj już sobie mogę zaznaczyć. Nie było trzydzieści osiem, no i nie było tej ostatniej, no to tylko jedna w tej tabelce. Oczywiście dalej nie mam tutaj nic, ale nie poddaję się. Może kiedyś zaskoczy mnie ten zakład, oby tak było. No to kolejny dodatek. I tak samo dwie tabelki. Ósemka, no nie pojawiła nam się. czternaście nie ma, ale mamy szesnaście, ok. Dwudziestki szóstki nie ma i a było blisko. Na kuponie dwadzieścia siedem, a w losowaniu dwadzieścia osiem, szkoda. I liczba specjalna nam się nie zgodziła. Mhm, no to tylko jedna, albo aż jedna, bo właśnie jednej nam nie dali i przez to koniec. No chyba że właśnie w tej kolejnej tabelce ósemka nie pojawiła nam się, ta liczba też nie. Tutaj nie ma szesnastki. O, nie ma już tej, to koniec i dwadzieścia siedem nie było. O, i tutaj <laughs> zgodziła nam się tylko ta liczba, ale to niestety za mało. Więc dzisiaj tutaj już nic nie mam. I zobaczymy, co tam będzie w szybkim. A tutaj mam małą odmianę, bo mam dwa zakłady, nie jeden, i na jedno losowanie, więc dwa zakłady na jedno losowanie. Zazwyczaj mam jeden na dwa losowania. Zobaczymy taką metodą. No to tylko jedna tabelka już leci.
Siódemki nie widać, ósemki nie ma, szesnaście nie ma, dwudziestka szóstka nie pojawia się, dwadzieścia dziewięć też nie i nie było ostatniej. No to ten zakład kompletnie na nie. Ostatni. Trzynastki nie widać. A nie, jest, jest. Spojrzałam nie na tą tabelkę, a tutaj już sobie no, można zaznaczyć tak czy siak. szesnaście nie ma, dwadzieścia nie mamy, dwadzieścia trzy też nie, dwadzieścia pięć nie ma i ostatnia szansa, no było blisko. A więc tutaj dzisiaj moje kombinowanie nie wyszło, no ale tak czasem też wychodzi. Często oczywiście. No i Keno, nie wiem, siódemki może, tak, siódemki ostatnio fajnie się spisały, no to siódemki. No i tak, jak będzie dzisiaj, leci tabelka i tu właśnie mnożnik podstawowy, piętnaście nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie pojawia się, tej liczby nie ma, nie ma, jest tutaj ta, no to niby szansa, ale nie ma tej, no to koniec i nie było ostatniej, to tylko jedna. Kolejna tabelka, taki sam mnożnik. W tych losowaniach właśnie miałam słabe te mnożniki, ale zobaczymy. piętnaście nie ma, dwadzieścia dziewięć mamy, no to jedna. Tej liczby nie ma, nie ma, oj nie ma, mamy i a nie było tej ostatniej. No to tutaj było blisko. I już ostatnia tabelka, ale tutaj mamy podwojony mnożnik. Czy coś pomnożymy? piętnaście nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie ma. Mamy jedną. Następnej liczby nie ma. Nie ma. Mhm, koniec, nie ma. I była ta ostatnia. No to yy, też blisko, ale niestety nic tutaj nie mam. Ostatnia szansa w ostatnim kuponie Keno. Te same tabelki, to lecimy. Dziesiątka jest. Dwunastki nie mamy, ale mamy trzynastkę. No to dwie. Dziewiętnastki nie mamy, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia pięć nie ma, nie ma. Mamy kolejną. I znowu, i czy będzie ostatnia? No niestety nie ma. Kwestia właśnie tej ostatniej i nie było, a nawet było blisko do tej liczby. No i oczywiście blisko do minimum. Kolejna tabelka. Dziesiątki tutaj nie mamy, ale dwunastka jest, trzynastki nie ma, dziewiętnaście nie ma, dwadzieścia nie ma, dwadzieścia pięć mamy, no to dwie. Tej liczby nie ma, nie ma, oho, to koniec. Mamy tą i I tyle. Mhm, no to nie mamy dalej nic, a już mamy ostatnie losowanie z tym lepszym mnożnikiem, no ale oby tutaj coś właśnie było. Dziesiątka nie, dwanaście nie, następna też nie, nie ma, dwadzieścia nie ma. No okej, ale dwadzieścia pięć już jest. No to oby tylko to zostało. trzydzieści, o już koniec. Chociaż nie, może do końca pójdzie, bo mamy dwie. Tylko musi no faktycznie do końca nam pójść, ale nie mamy tej. Jak nie ma tej, to koniec. Nie ma i no i nie było. No to faktycznie mogła zostać tylko ta dwudziestka piątka. Wtedy za jedną by nam zapłacili. No to oj, słabo, nic dzisiaj nie mam. No to takie szybkie podsumowanie. Nawet nie mam jakich pokazać Wam tutaj kuponów. No nie wyszło. Kompletnie nic, ani złotówki. Bo złotówka, a już pokażę jeden kupon, żeby nie było tak na pusto. No, złotówka była możliwa nawet tutaj, w tym moim ulubionym ostatnim dodatku, ale nawet nie dali złotówki, więc nie mam nic. Kompletny minus. Wkład czterdzieści złotych, no i tyle mam na minusie. Niestety kiepsko zaczęty tydzień, chociaż powiem Wam, że to jest taki mój filmik zapasowy, więc ja to nagrywam w sobotę, od razu po tamtym filmie, co już widzieliście, więc jakby nowy tydzień mi się zacznie za kilka dni, no ale widzimy, jak jest dzisiaj. No, ale już jutro na bieżąco, więc może lepiej pójdzie, oby, więc kibicujcie. Dzięki Wam za oglądanie. Fajnie, że tutaj jesteście. Nowe osoby zachęcam do zostawienia subika. I to taka będzie motywacja, bo czasami sami widzicie, jak to idzie. Całkowite minusy albo minusy wielkie, a jak na plusie, to zazwyczaj małe te plusy, ale cieszą. I czekamy na większe. To dzięki i pa!